Witaj! Niech pokój i obecność Pana zagoszczą w Twoim życiu właśnie w tej chwili. Istnieje bezpieczna przystań przygotowana przez Boga, miejsce, w którym dusza znajduje ukojenie, ochronę i siłę, aby przełamać każdą barierę. Psalm dziewięćdziesiąt jeden przypomina nam, że w cieniu Najwyższego możemy żyć wolni od strachu, niepewności i ataków zła. Dziś chcę Was zaprosić do wejścia w pełen mocy moment modlitwy, aby otworzyć swoje serce i pozwolić, aby słowo Pana odnowiło waszą wiarę i wniosło niezachwianą odwagę. Zanim zaczniemy, jeśli ta wiadomość poruszy Twoje serce, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się nim z każdym, kto potrzebuje słowa nadziei. Umiłowany i wieczny Ojcze, w tej chwili wchodzę w Twoją obecność, szukając schronienia i kierunku. Ty jesteś Bogiem, który mnie wzywa, abym zamieszkał w Twojej kryjówce i odnalazł spokój w cieniu Twoich skrzydeł. Psalm dziewięćdziesiąt jeden jest zaproszeniem do pełnego zaufania Tobie, nawet gdy życiowe burze wydają się zbyt intensywne. Oświadczam teraz, że postanawiam uczynić Pana moją ucieczką, moją fortecą, moim Bogiem, w którym pokładam całą moją ufność. Kiedy patrzę na moje codzienne życie, Panie, widzę wyzwania i bariery, które często wydają się nie do pokonania. Są chwile, kiedy presja pracy próbuje ukraść mi radość, kiedy zmartwienia finansowe wiszą przede mną niczym góry, kiedy konflikty rodzinne i zniszczone relacje sprawiają, że zastanawiam się, czy wybrać właściwy kierunek. Pośród tego wszystkiego pamiętam Twoje słowo. Kto mieszka w tajemnicy Najwyższego, odpocznie w cieniu Wszechmogącego. Chcę żyć tą prawdą, mój Boże, ucząc się odpoczywać w Tobie, nawet gdy okoliczności mną wstrząsają.
W świecie pełnym lęków i niepewności wołam o Twoją ochronę. Psalm dziewięćdziesiąt jeden zapewnia mnie, że uwolnisz mnie od sideł ptactwa, od szkodliwej zarazy i od wszelkiego zła, które może wniknąć w moje życie. Ufam Twojej opiece, Ojcze, kiedy nadchodzą złe wieści, kiedy zbliżają się choroby, kiedy wydaje się, że przemoc i niesprawiedliwość nasilają się, trzymam się obietnicy, że jesteś ze mną. Niech Twoja obecność będzie moją tarczą i puklerzem, zapewniając mnie, że żadne zło nie przyjdzie do mojego domu, żadne zło nie zwycięży mojej wiary. Panie, często odczuwam ciężar niesłusznej krytyki, zazdrości, pochopnych osądów. Są chwile, kiedy napotykam bariery emocjonalne, takie jak lęk i depresja, próbując odejść od Ciebie, ale w kryjówce Najwyższego znajduję uzdrowienie dla duszy. Dajesz ulgę moim napięciom, przywracasz mój zmartwiony umysł i odnawiasz siły, aby iść dalej. Naucz mnie, Ojcze, nie bać się strzały lecącej za dnia ani zarazy, która szerzy się w ciemności. Naucz mnie ufać, że masz władzę nad wszystkim, co próbuje mnie paraliżować. Kiedy poczuję się niepewnie, przypomnij mi, że tysiąc padnie u mego boku, dziesięć tysięcy po mojej prawej stronie, ale nie zostanę uderzony, bo Ty mnie strzeżesz. Twoja miłość odrzuca wszelki strach i pozwala mi chodzić pewnymi krokami. Odrzucam głosy, które mówią, że nie dam rady, że nie mam siły, że nie jestem tego godna. Przyjmuję Twój głos, który mówi mi, jestem z Tobą. Nawet gdy moje własne siły wydają się niewystarczające, Ty pokazujesz mi, że Twoja łaska jest dla mnie wystarczająca. Ojcze, w tej chwili oddaję Ci wszystkie bariery, przed którymi stanę dzisiaj i w nadchodzących dniach. Bariera w pracy, Połóż rękę na tych drzwiach pracy, które muszę otworzyć, na tym projekcie, który stoi w miejscu, na tej skomplikowanej decyzji, którą boję się podjąć. Bariera w rodzinie. Wylej swój pokój na ciągnące się od lat konflikty, uzdrowij zerwane relacje, rozpal w domach płomień przebaczenia i zrozumienia. Bariera zdrowia. Dotyka mojego ciała, wzmacnia moje ciało, chroni przed chorobami. Bariera w życiu uczuciowym. Odnawia ducha, usuwa ciężar bezsenności, drażliwości, niewyjaśnionego smutku. Wołam, Panie, abyś zesłał na mnie swoich aniołów. Niech obozują wokół mnie, chronią mnie przed każdym atakiem wroga, kierują moimi krokami w codziennych wyborach. Spraw, abym czuł Twoją obecność w każdym szczególe, od przebudzenia aż do chwili, gdy w nocy kładę głowę na poduszce. Naucz mnie trwać ze świadomością, że opiekuje się mną Bóg, który nie śpi, nie odpoczywa, zawsze troszczy się o moje potrzeby. Niech Twoje słowo będzie moją tarczą przed kłamstwami, które próbują mnie zniechęcić. Jak oświadcza psalmista, rozpoznaję, powiem o Panu, On jest moim Bogiem. Zamienia każdą literę Psalmu dziewięćdziesiąt jeden w duchowy miecz, przecinając łańcuchy strachu, zwątpienia i beznadziei. Kiedy czuję się słaby, przypomnij mi, że w Twojej kryjówce jest siła. Kiedy czuję się zagubiony, pokaż mi, że pod Twoimi skrzydłami jest bezpieczny kierunek. Panie, chcę nauczyć się słyszeć Twój głos bardziej niż głosy świata. Chcę pamiętać, że to Ty mnie podtrzymujesz, podnosisz na duchu i pozwalasz zwyciężyć. Abym tego i każdego innego dnia mogła iść tą drogą, mając pewność, że nie idę sama. Jesteś moim opiekunem, moim pasterzem, moim wiernym przyjacielem i obrońcą.
Daj mi oczy, abym mógł patrzeć poza pozorne przeszkody i dostrzegać rozwiązania, które Ty już przygotowujesz. Ojcze, gdy samotność puka do moich drzwi, pokaż mi, że Twoje towarzystwo jest prawdziwe. Kiedy wątpliwości co do przyszłości przyćmiewają moją wizję, pokaż mi, że masz plany pokojowe, a nie złe, aby dać mi przyszłość i nadzieję. Kiedy wina przeszłości próbuje mnie uwięzić, przypomnij mi, że jesteś Bogiem przebaczenia, nowego początku, nowego życia. Jestem wdzięczna, Panie, że dałeś mi możliwość zamieszkania w Twojej kryjówce, gdzie odnajduję spokój przekraczający ludzkie pojęcie. To w tym świętym miejscu zostawiam moje niepokoje, moje niepokoje, moje bóle. Tutaj u Twoich stóp składam moje życie, moją teraźniejszość i przyszłość, moje bitwy i moje marzenia. Abym opuszczając tę chwilę modlitwy, zabrał ze sobą niezachwianą pewność, że to Ty mnie prowadzisz, chronisz, kochasz i wzmacniasz. Niech nauki zawarte w Psalmie dziewięćdziesiąt jeden nie będą tylko znanymi słowami, ale prawdami wyrytymi w moim sercu, światłem dla moich kroków i pokarmem dla mojej wiary. Dziękuję Ci, Ojcze, bo już czuję, jak słabną bariery, pękają łańcuchy, a światło Twojej obecności rozjaśnia moje kroki. Dziękuję, że pozwoliłeś mi odpocząć w cieniu Najwyższego, wiedząc, że z Tobą jestem więcej niż zwycięzcą. Amen. Pamiętaj, żadna przeszkoda nie jest większa od Boga, któremu służysz. On zna każdy szczegół Twojego życia i przygotowuje ścieżki do zwycięstwa, nawet jeśli wszystko wydaje się trudne. Miejcie wiarę, ufajcie Słowu i żyjcie z pewnością, że pod opieką Wszechmogącego sprostacie każdemu wyzwaniu. Jeśli ta modlitwa wzmocniła Twoją wiarę, udostępnij ten film, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach. Razem będziemy nadal szukać Boga, pielęgnować nadzieję i żyć pod wierną opieką Pana.